Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj w ramach ogólnopolskiej akcji sprzeciwu przeciwko polityce oświatowej tego rządu, bo nie państwa, przeciwko temu, co wymyśla sobie minister Czarnek, przeciwko temu, co wymyślają jego wiceministrowie i jego eksperci. Spotkaliśmy się tutaj, bo nie zgadzamy się z tym, że szkoła, którą funduje nam minister Czarnek, ma uczyć nasze dzieci umierania za ojczyznę, a nie szczęśliwego życia. Że szkoła, którą funduje nam minister Czarnek, ma nie być szkołą dla wszystkich dzieci, nie ma być bezpiecznym miejscem, w którym dzieci się rozwijają, a ma być miejscem, w którym dzieci są indoktrynowane i wychowywane na nowych wyborców PiSu. Spotkaliśmy się tutaj, bo nie zgadzamy się z tym, że w naszych szkołach uczyć mają ludzie, których pracy się nie szanuje i nie wynagradza się w sposób właściwy. I mówię to, moje nazwisko Niedzielski Artur, jestem nauczycielem, jestem rodzicem, jestem obywatelem. I mówię to jako wszystkie te trzy osoby w jednym. Jeśli ktoś chciałby coś jeszcze powiedzieć, to zapraszam do swojego mikrofonu. Z mojej strony to chyba wszystko. Akcję swoją zakończymy wieszaniem trzech tez wolnej szkoły na drzwiach kuratorium.
Nie dalej jak dzisiaj rano usłyszałem o 5 rano, jak minister Czarnek powiedział, że religia jest jak tlen. Guzik prawda, TVN jest jak tlen, a religia w Polsce w tym wydaniu to jest jesień średniowiecza. To jest porażka totalna naszej oświaty. Jak tak można? W życiu przedtem mieliśmy indoktrynację polityczną, a teraz mamy mieć indoktrynację religijną? I to Kaczyński robi? Tak? Ten, który niby Solidarności był? Ja pieprzę taką Solidarność. Nie chcę takiej Solidarności. Piotr Duda to nie jest żadna Solidarność. To jest aparatczyk. Najpierw z Giwerą stał i bronił TVP w czasie stanu wojennego, a teraz broni PiSu. PiS musi odejść, PiS musi zginąć. To jest parszywa partia. Dziękuję.
To hasło przyświecające dzisiejszej manifestacji. Wolna szkoła, wolni ludzie, wolna Polska. Wolna szkoła, wolni szkoła, wolna Polska. Wolna szkoła, wolni ludzie, wolna Polska. Wolna szkoła, wolni ludzie, wolna Polska.
Po prostu to, co się dzieje w naszym kraju. Czytałem założenia do ustawy Lex Czarnek, która jest całkowicie skandaliczna. Tak? Władza chce podporządkować sobie szkołę w sposób stuprocentowy.
Wiemy dobrze, że w założeniach tych dyrektorzy mają być w zasadzie prawie na posyłki kuratorów, a kuratorzy na posyłki ministra. Będzie to całkowicie centralne sterowanie szkołą. Autonomia szkół zostanie prawie całkowicie zlikwidowana. No są to w połączeniu ze zmianą programu nauczania, który wszyscy zresztą tutaj, którzy jesteśmy, zdajemy sobie sprawę z tego, jak ten program został zmieniony. Jest to wszystko całkowicie nie do zaakceptowania. Bardzo się cieszę, że dzisiaj nas tyle osób przyszło.
Wszystkim. Jestem tutaj jako wolny obywatel. Jeszcze. Ja wiem, ale jestem po prostu tak wzruszona. Ciężko mi strasznie mówić, ale solidaryzuję się z nauczycielami. Nie dla siebie, bo już nauki skończyłam dawno. Ale chcą nam zabrać po prostu demokrację. Przepraszam, nie mogę więcej powiedzieć.
Dziękuję szczególnie nauczycielom, związkowcom, ale przede wszystkim mieszkankom i mieszkańcom. Chciałabym tylko dodać, że podobne protesty odbywają się teraz we wszystkich miastach, w których siedziby ma kuratorium. W ten sposób chcemy również wesprzeć te z nas i tych z nas, którzy będą jutro w Warszawie protestowali. Jesteśmy z wami.
Podobnej akcji, która odbywa się w całej Polsce, to znaczy wieszamy trzy tezy dzisiejszego strajku do drzwi kuratorium, tutaj przede mną po prawej stronie. Jeśli ktoś ma ochotę do nas dołączyć, to bardzo proszę, mam 6 egzemplarzy, każdy może, mam taśmę klejącą, także bardzo proszę.
Wolna szkoła! Wolna szkoła! Wolna szkoła! Wolna szkoła! Wolna szkoła! Wolna szkoła!
Kto trzyma?
Wolna szkoła! Wolna szkoła! Wolna szkoła! Wolna szkoła! Wolna szkoła!
Wolna szkoła! Wolna szkoła! Wolna szkoła! Wolna szkoła!
Wolni ludzie! Wolni ludzie! Ludzie! Wolni ludzie! Wolni ludzie! Wolni ludzie! Wolni ludzie! Niszczą Polskę i niszczą niestety też szkołę. I chcą zniszczyć kolejne pokolenia.
Dalaj! Czarnek cnoto! Wypizdalaj! Czarnek cnoto! Wypizdalaj!